Kiedy ostatni raz widziałeś Marię?
Wczoraj rano.
Dramat Woyzeck zainteresował mnie właśnie dlatego, że jest w nim wiele luk, wiele niedopowiedzeń i że autor pierwotnie, znaczy ostatecznie nigdy tego tekstu nie zredagował, nie ułożył, dlatego właśnie można go interpretować na wiele sposobów i moim kluczem do odczytania Woyzecka, czy takim pomysłem na to, w jaki sposób się do niego zabrać, było sięgnięcie po konwencję kryminału oraz po format gry, gry wideo, gry RPG.
A pani dobrze pamięta osoby, które u pani coś kupują, sprzedają?
Raczej tak, znajdujemy się w niedużym mieście.
Postanowiłam już dawno wprowadzić w spektakl element, nazwijmy to, losowości lub też wariantywności. Na początku rzeczywiście myślałam o tym, żeby publiczność miała wpływ na losy bohatera. Ostatecznie zdecydowaliśmy się na takie losowanie, wybór scen, rzeczywiście, który jest zawsze przypadkowy. Znaczy, nie decyduję o tym ja, nie decydują o tym aktorzy, są mechanizmy, które wpływają na to, że rzeczywiście kolejność grania niektórych scen zmienia się, co zmienia w ogóle czasami przestrzeń danej sceny, zmienia dramaturgię spektaklu, co ma też zresztą nawiązywać do tej opresji, której jednostka jest poddawana, bo to nie bohater decyduje, czy nie mamy wrażenia, że on może dokonać wyboru, ale to wybór jest, znaczy decydowane jest, gdzie on pójdzie i co może zrobić. I to, jak się potoczą jego losy, w pewnym sensie zależy od niego, ale ta presja zewnętrzna jednak jest wyraźna. Woyzeck jest dla mnie o tym, jak system polityczno-społeczny wpływa i kształtuje jednostkę, jak wpływa na jednostkę, jak ją kształtuje. Systemy społeczne bardzo już na wczesnych etapach rozwoju człowieka bardzo wpływają na to, jak się czujemy w rzeczywistości, że coraz częściej są naprawdę poważne problemy, trudności jakieś związane z radzeniem sobie z rzeczywistością, czy rozdzielaniem tego, co jest rzeczywistością, co już jest jakąś naszą projekcją, że to jest jakieś takie bardzo współczesne i w taki sposób odczytuję też Woyzecka.